Czy wiesz, że istnieje broń, która może zniszczyć myśliwce F-35 za 100 milionów dolarów, a sama kosztuje mniej niż przeciętny samochód? Brzmi jak science fiction, prawda? Ale to właśnie dzieje się teraz, w Polsce. W tajnych laboratoriach, gdzie inżynierowie tworzą coś, co sprawia, że generałowie NATO nie mogą spać spokojnie. Nazywa się Cień i nie jest to przypadkowa nazwa. Ten polski dron bojowy rzeczywiście stał się cieniem na radarach najpotężniejszych armii świata. Podczas gdy Ameryka wydaje miliardy na swoje stealthowe myśliwce, a Rosja chwali się swoimi hipersonicznymi pociskami, Polska w ciszy opracowała broń, która może zmienić całą strategię militarną XXI wieku. To nie jest kolejny gadżet technologiczny. To rewolucja, która przeraża establishment wojskowy. Wyobraź sobie scenariusz. Nowoczesny system obrony przeciwlotniczej, wart setki milionów dolarów, najnowocześniejsze radary, satelity, sztuczna inteligencja. Wszystko to zostaje oślepione przez urządzenie, które zmieści się w bagażniku samochodu. To brzmi niemożliwe, ale inżynierowie z Polski właśnie to osiągnęli. Cień wykorzystuje technologie, które sprawiają, że staje się praktycznie niewidzialny dla konwencjonalnych systemów wykrywania. Ale dlaczego akurat Polska? Dlaczego kraj, który przez wieki był polem bitwy dla większych mocarstw, teraz tworzy broń, która wzbudza respekt u supermocarstw? To nie jest przypadek. To efekt dziesięcioleci frustracji, innowacji i determinacji narodu, który wie, co znaczy być niedocenianym. Polscy inżynierowie nie tylko dorównali zachodnim technologiom, oni je przewyższyli, wykorzystując zupełnie inne podejście do problemu. NATO ma powody do niepokoju. Nie chodzi tylko o sam dron. Chodzi o to, co reprezentuje. Przez dziesięciolecia równowaga sił opierała się na prostej zasadzie: kto ma więcej pieniędzy i większe fabryki, ten wygrywa. Cień burzy tę logikę. Pokazuje, że w erze sztucznej inteligencji i zaawansowanych materiałów mały zespół genialnych inżynierów może stworzyć broń, która neutralizuje systemy warte miliardy. Amerykańscy analitycy wojskowi już nazywają to polskim problemem. Nie dlatego, że Polska jest wrogiem, wręcz przeciwnie, jest sojusznikiem NATO. Problem polega na tym, że jeśli Polska mogła to zrobić, to kto jeszcze może? Jakie inne kraje pracują w tajemnicy nad podobnymi projektami? Czy jesteśmy świadkami końca ery militarnych supermocarstw? Cień to nie tylko dron. To symbol nowej ery, gdzie technologia demokratyzuje siłę militarną. Gdzie mała, zdeterminowana nacja może stworzyć broń, która zmusza największe armie świata do przemyślenia swoich strategii. Ale prawdziwa genialność tego projektu nie leży w jego zaawansowanej technologii czy niskich kosztach produkcji. Prawdziwa genialność tkwi w czymś zupełnie innym. W miejscu, z którego polscy inżynierowie czerpali inspirację i w sposobie, w jaki wykorzystali lekcje z przeszłości, aby stworzyć broń przyszłości.
Aby zrozumieć fenomen cienia, musimy cofnąć się do 2019 roku, kiedy w jednym z laboratoriów Wojskowej Akademii Technicznej w Warszawie grupa młodych inżynierów zadała sobie pytanie, które zmieniło wszystko.
Co jeśli przestaniemy walczyć z prawami fizyki, a zamiast tego nauczymy się je wykorzystywać? To pytanie brzmi prosto, ale jego konsekwencje okazały się rewolucyjne. Widzisz, przez dziesięciolecia rozwój technologii militarnej szedł jedną drogą. Większe silniki, mocniejsze radary, szybsze pociski. Wszyscy grali według tych samych reguł. Ale polscy naukowcy spojrzeli na problem z zupełnie innej strony. Zamiast tworzyć coś, co będzie głośniejsze od przeciwnika, postanowili stworzyć coś, co przeciwnik w ogóle nie usłyszy. I nie chodzi tu tylko o dźwięk. Cień wykorzystuje technologię, którą można nazwać adaptacyjną niewidzialnością. To nie jest stealth w tradycyjnym rozumieniu, gdzie samolot ma specjalny kształt odbijający fale radarowe. To coś znacznie bardziej zaawansowanego. Wyobraź sobie maszynę, która w czasie rzeczywistym analizuje wszystkie sygnały wokół siebie, radarowe, termalne, elektromagnetyczne i natychmiast dostosowuje swoją sygnaturę tak, aby rozpłynąć się w tle środowiska. To jak kameleon, ale na poziomie technologicznym, o którym jeszcze 5 lat temu można było tylko marzyć. Dron nie tylko unika wykrycia, on aktywnie manipuluje tym, co widzą systemy przeciwnika. Może sprawić, że radar pokaże pustkę tam, gdzie on leci, albo że sensory termalne wykryją temperaturę otoczenia zamiast jego silników. Ale prawdziwy geniusz tkwi w czymś jeszcze bardziej przełomowym. Cień nie potrzebuje stałego połączenia z operatorem. Jego sztuczna inteligencja jest na tyle zaawansowana, że może samodzielnie planować misję, omijać zagrożenia, a nawet podejmować decyzje taktyczne w czasie rzeczywistym. To oznacza, że nawet jeśli przeciwnik zakłóci wszystkie sygnały komunikacyjne, dron będzie kontynuował swoją misję. Kiedy pierwsze testy cienia dotarły do NATO, reakcja była natychmiastowa i niepokojąca. Generałowie, którzy przez całą karierę polegali na przewadze technologicznej Zachodu, nagle zdali sobie sprawę, że ktoś właśnie zmienił reguły gry. Ale to, co naprawdę przeraziło dowództwo Sojuszu, to nie sama technologia. To była świadomość, że jeśli Polska mogła to stworzyć, to znaczy, że era amerykańskiej dominacji w powietrzu właśnie się kończy.
Ale prawdziwy szok przyszedł, gdy NATO zdało sobie sprawę z pełnego zakresu możliwości cienia. To, co początkowo wydawało się tylko kolejnym dronem stealth, okazało się czymś znacznie bardziej przerażającym, maszyną, która dosłownie przepisuje definicję nowoczesnej wojny. Pierwsza rzecz, która sprawiła, że analitycy wojskowi stracili spokój, to zdolność cienia do operowania w trybie głębokiej autonomii. Wyobraź sobie sytuację. Wysyłasz drona na misję rozpoznawczą nad terytorium wroga, a połączenie zostaje przerwane. Tradycyjne maszyny wracają do bazy lub lądują. Cień? On kontynuuje misję, analizuje sytuację, dostosowuje plan i podejmuje własne decyzje. To nie jest pilot zdalnie sterowany, to niezależny agent wojenny z własną intuicją taktyczną.
Ale to dopiero początek. Cień posiada coś, co polscy inżynierowie nazwali kameleonowym systemem adaptacji środowiskowej. W praktyce oznacza to, że dron nie tylko unika wykrycia, on aktywnie oszukuje systemy przeciwnika. Może symulować sygnaturę ptaka dla radarów ornitologicznych, naśladować temperaturę otoczenia dla sensorów termalnych, a nawet generować fałszywe sygnały GPS, które wprowadzają w błąd systemy obronne. To, co naprawdę przeraża dowódców NATO, to jednak zdolność do operacji w trybie roju. Jeden cień to problem. 10 cieni działających w skoordynowany sposób to koszmar każdego stratega wojskowego. Te maszyny komunikują się za pomocą szyfrowanych sygnałów kwantowych, tworząc sieć, która jest praktycznie niemożliwa do przechwycenia czy zakłócenia. Mogą dzielić się informacjami, koordynować ataki, a nawet uczyć się od siebie nawzajem w czasie rzeczywistym. Wyobraź sobie, że jesteś dowódcą obrony przeciwlotniczej. Twoje radary pokazują czyste niebo, sensory termalne nie wykrywają nic podejrzanego, a systemy komunikacyjne działają normalnie. Tymczasem nad twoją głową krąży 10 niewidzialnych maszyn, które mapują każdy centymetr twojego terytorium, analizują słabe punkty obrony i przygotowują się do uderzenia. Pierwszy sygnał, że coś jest nie tak, otrzymujesz dopiero wtedy, kiedy jest już za późno. Ale prawdziwy geniusz cienia leży w jego zdolności do uczenia się od przeciwnika. Każde spotkanie z systemami obronnymi to dla niego lekcja. Analizuje częstotliwości radarów, wzorce skanowania, reakcje operatorów. Po każdej misji wraca mądrzejszy, lepiej przystosowany do pokonywania konkretnych systemów obronnych. To oznacza, że z każdym użyciem staje się bardziej śmiertelny i trudniejszy do wykrycia. Kiedy pierwsze raporty o tych możliwościach dotarły do Pentagonu, reakcja była natychmiastowa. Rozpoczęto pilne programy badawcze, próbując zrozumieć i odtworzyć polską technologię. Ale problem polega na tym, że cień to nie tylko sprzęt, to całkowicie nowe podejście do filozofii wojny powietrznej. I właśnie dlatego strach NATO sięga znacznie głębiej niż tylko obawa przed nową bronią.
Ale prawdziwy powód, dla którego NATO nie może spać spokojnie, to nie sama technologia cienia, to jej implikacje geopolityczne, które mogą na zawsze zmienić globalny porządek militarny. Bo widzisz, kiedy jedna z mniejszych potęg militarnych tworzy broń, która neutralizuje przewagę technologiczną supermocarstwów, cały świat nagle staje się znacznie bardziej nieprzewidywalny. Pentagon przez dziesięciolecia budował swoją strategię na założeniu, że amerykańska technologia zawsze będzie o krok przed przeciwnikami. Budżet obronny USA to ponad 800 miliardów dolarów rocznie, znaczna część przeznaczona na utrzymanie tej przewagi. A teraz okazuje się, że grupa polskich inżynierów z budżetem, który stanowi ułamek amerykańskich wydatków, stworzyła coś, co może zniwelować tę przewagę jednym uderzeniem.
To nie jest tylko kwestia militarna, to rewolucja w myśleniu o sile i bezpieczeństwie. Jeśli Polska mogła to zrobić, to co powstrzymuje inne kraje przed rozwojem podobnych technologii? Izrael już intensywnie bada polskie rozwiązania. Turcja rozpoczęła własny program autonomicznych dronów stealth. Nawet kraje, które do tej pory nie były postrzegane jako poważne siły militarne, nagle zyskują możliwość stworzenia broni, która może zagrozić największym armiom świata. Ale prawdziwy koszmar dla NATO to scenariusz proliferacji. Wyobraź sobie świat, w którym każdy kraj może mieć flotę niewidzialnych autonomicznych dronów bojowych. Tradycyjne sojusze militarne, oparte na przewadze technologicznej i liczbowej, tracą sens. Mały kraj może nagle stanowić zagrożenie dla supermocarstwa. Równowaga sił, która utrzymywała względny pokój przez dziesięciolecia, zostaje całkowicie zaburzona. Cień to nie tylko broń. To symbol nowej ery, w której inteligencja i innowacyjność mogą być ważniejsze niż tradycyjna siła militarna. To dowód na to, że w XXI wieku małe kraje mogą tworzyć technologie, które zmieniają reguły gry na poziomie globalnym. I właśnie dlatego każda wielka potęga militarna dziś intensywnie analizuje polskie osiągnięcia, próbując zrozumieć nie tylko, jak to działa, ale jak się przed tym bronić. Prawda jest taka, że Cień otworzył puszkę Pandory. Pokazał światu, że era amerykańskiej dominacji w powietrzu może się kończyć nie przez powstanie kolejnego supermocarstwa, ale przez rozpowszechnienie technologii, która czyni tradycyjną przewagę militarną nieistotną. I to właśnie ten scenariusz, świat, w którym każdy może być niewidzialny, każdy może być śmiertelny, najbardziej przeraża strategów NATO. Dziś, kiedy patrzysz w niebo, już nigdy nie będziesz pewny, czy jest puste. Gdzieś tam, ponad naszymi głowami może krążyć przyszłość wojny. Cicha, niewidzialna i śmiertelnie skuteczna. Polska nie tylko stworzyła nową broń. Polska pokazała światu, że przyszłość należy do tych, którzy potrafią myśleć inaczej. Napisz w komentarzach przyszłość wojny, jeśli uważasz, że małe kraje mogą zmienić globalną równowagę sił. A jeśli ten materiał otworzył Ci oczy na nowe realia geopolityki, zostaw subskrypcję, bo historia, którą właśnie poznałeś, to dopiero początek zmian, które nadchodzą.